Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam was do GameGoldTrader. Niskie ceny, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku z wirtualnych paczek na moim kanale. No i co? Jeżeli ten film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, bo przy ostatnich odcinkach było ich bardzo dużo, no i mam nadzieję, że przy tym dzisiejszym też zbliżymy się do takich liczb, jakie były ostatnio. No i co? Komentarz z numerkami siedem, trzy i dziewięć miał najwięcej lajków pod ostatnim odcinkiem. Także z takimi numerkami będziemy kupować zawodników w wirtualnych paczkach na rynku transferowym w dzisiejszym odcinku. E, komentujcie ten film, z jakimi numerkami mam, mam kupować zawodników e, w kolejnym odcinku na rynku transferowym. Komentarz z największą liczbą lajków wygrywa. No a teraz już lecimy z pierwszym spotkaniem na dzisiaj. Niestety przegrywamy jeden do zera. Jest to pierwszy nasz mecz w dziewiątej lidze. No i nie najlepiej to zaczynamy. osiemnasta minuta, niska liga, no a my przegrywamy. No i jakby tego było mało, popełniamy kolejne błędy, nasza obrona zachowuje się fatalnie, Remi to wykorzystuje. No i w czterdziestej minucie przegrywamy już dwa do zera. No i no, nie układa się to po prostu dobrze, ale próbujemy co nieco tutaj działać. Gomez jest faulowany, był ciągnięty za koszulkę Niemiec w polu karnym przeciwnika. No i e, mamy rzut karny, tutaj wam troszeczkę to przyspieszyłem. Do rzutu karnego podchodzi Onazi, strzela, e, no i na szczęście mamy bramkę kontaktową, jest dwa do jednego i jeszcze e, w pierwszej połowie udało nam się tego gola zdobyć i miejmy nadzieję, że no, nie będzie to ostatnia bramka w tym meczu, jaką strzelimy. No i właśnie atakujemy dalej. pięćdziesiąta siódma minuta, El Shaarawy jest już w polu karnym, piłka pod nogami Guarina ląduje, uderza, no ale niestety bramki nie ma. Ale jeszcze Pogba dopada do tej piłki, jeszcze tutaj zamarkowanie strzału, wypuszcza sobie ją Francuz, jest w polu karnym uderzenie, ale niestety też e, bramka nie pada. No atakowaliśmy, dużo uderzaliśmy w tym meczu, ale to po prostu nie mogło wpaść. E, zobaczycie zresztą, zobaczycie zresztą statystyki na koniec. E, no niestety przeciwnik tutaj no, imponował przede wszystkim skutecznością, nic specjalnego nie grał, ale był skuteczny. No i spójrzcie na to, ja rzuciłem wszystkie siły do ataku i Juan Jesus, czyli nasz stoper, mija tutaj obrońców, strzela bramkę na trzy do dwóch. No i dzięki niemu łapiemy naprawdę kontakt z przeciwnikiem. Nie wiem, jakim sposobem to zrobił nasz stoper, że on taką akcję rozkręcił. No ale cóż, jak się okazuje, to nie koniec popisów brazylijskiego stopera. Teraz wbiega w pole karne, spójrzcie, jak szybko się porusza. Podanie El Shaarawy, nie strzela tego, ale dobija na szczęście i jest trzy do trzech, doprowadzamy do remisu. To, co Juan Jesus tutaj w końcówce spotkania wyprawiał, przechodziło ludzkie pojęcie, szczególnie że jest to środkowy obrońca. No i cóż, po tej bramce troszeczkę postanowiłem zastopować ataki, no i to nie był najlepszy pomysł, bo na cztery do trzech strzela nam przeciwnik w osiemdziesiątej piątej minucie i ja w tym momencie pomyślałem, nic już nie mam do stracenia, rzucam wszystkie siły do ataku, co niestety było widać w tej akcji w minucie dziewięćdziesiątej, gdzie po prostu Albiol nie nadążył za Chicharito, potem Radu tutaj zbiegł właśnie do e, Meksykanina, no i no i co? E, podanie do Remiego, nasz bramkarz i nasza obrona była już wtedy bez szans. No i przegrywamy pięć do trzech w dziewięćdziesiątej minucie, no nie będę się tutaj okrywał statystykami, ale zobaczycie, że no No tak wprost mówiąc, byliśmy lepsi, ale to, to brzmi troszeczkę tak e, słabo, takie tłumaczenie się, byliśmy lepsi, po prostu przegraliśmy. No i trzeba to wziąć na siebie. Statystyki zaraz będą tutaj widoczne dla, e, dla ciekawych, no właśnie, e, możecie sobie popatrzeć. No i niestety mam zero punktów po tym jednym meczu, żadnej wirtualnej paczki nie możemy kupić. Jeżeli zasad serii nie rozumiecie, to na początku mieliście adnotację do filmiku, gdzie zasady są tłumaczone, a tymczasem gramy drugi mecz. E, no i tak, Neuer, Reus, Inform Miller, Inform Rodriguez, e, Boateng, Hummels, takich zawodników miał między innymi nasz rywal w tym meczu. No także naprawdę mega, mega skład z Bundesligi, ale my się tym nie podłamujemy. dziewiętnasta minuta, El Shaarawy jest dośrodkowanie, Gomez uderza, poprzeczka, piłka odbija się od linii bramkowej, ale jeszcze dobitka i tutaj już się nasz napastnik pomylić nie mógł. Niemiec strzela gola, jest jeden do zera i jeszcze przypomina FIFA czternaście i te wspaniałe główki, ale nie o tym teraz. Błąd przeciwnika, Gomez podaje do Onaziego, Marko, zamarkowany strzał, strzał, nie wiem jak tego od razu nie strzelił, ale potem niesamowite zamieszanie, nie wiadomo co się tam działo i El Shaarawy dobił tą piłkę na pustą bramkę. Więc jest dwa zero, no i kolejny błąd przeciwnika, Pogba biegnie, mija obrońców, pokonuje bramkarza i takim sposobem jest już trzy do zera. Bierzemy piłkę szybko, żeby grać dalej. Tym razem akcja w osiemdziesiątej minucie, dośrodkowanie, Pogba uderza, ale niestety tylko w poprzeczkę, jednakże była to kolejna groźna sytuacja. Przeciwnik takowych nie stworzył, jest koniec spotkania, wygrywamy trzy do zera, co oznacza wirtualną paczkę złotą, ulepszoną, rozszerzoną, ulepszoną, czy ulepszoną, rozszerzoną, nieważne, w każdym razie znaczenie jest to samo. Jest to wirtualna paczka z możliwością wyboru ligi, a także pozycji z danej ligi, możemy tutaj pozycję zmieniać, więc budujemy teraz skład z B P L, stwierdziłem, że potrzebujemy prawego obrońcy, środkowego obrońcy i lewego obrońcy. Numerki to siedem, trzy i dziewięć, takie jak były w naj-, najbardziej lajkowanym komentarzu pod ostatnim filmem. No i jak widzicie, Coleman, Mangala i Azpilicueta dołączą do naszej jedenastki, no i ja właśnie ich tutaj na waszych ekranach do składu w tym momencie dodaję. Coleman, Mangala, no i właśnie jeszcze wskoczy tutaj Cesar Azpilicueta, więc bramkarza i obronę z B P L już mamy, e, także piszcie komentarze z numerkami pod tym filmem, piszcie komentarze, co sądzicie o serii, mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o kciuku w górę, który bardzo, bardzo motywuje. No i ja już się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.